Witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Kangurek Kao. Jest ze mną jak zwykle Biedronsia.
Jestem.
A my zaczynamy kolejny z poziomów. Wskakujemy w kolejną przygodę.
Tak, musiałam się przesmarkać, sorry.
Znowuż. Przepraszamy oczywiście za to, że nie było ostatniego odcinka w zeszłym tygodniu, ale mieliśmy małe problemy.
Mam problemy i byłam w pracy. Jestem kobieta pracująca.
I nie mieliśmy po prostu jak nagrać za bardzo.
Mm.
A!
Chęci. Jezus, pokraj, już padłeś.
Tak. Spadywło mi się. Oczywiście przypominam, że jest już playlista z wszystkimi odcinkami Kao. Zrobiłem jakiś czas temu już, więc możecie, jeżeli nie oglądaliście jakiegoś poprzedniego odcinka, tam zajrzeć. A, jestem.
Ale pokraj, my ten poziom już przechodziliśmy przecież.
My go nie przeszliśmy, przypomnę.
No ja pierdzielę.
Enter.
Pokrok, że ty masz... Czekaj, jak to działa? Że ty masz martwe przywitania, bo takie lubisz, a potem już normalnie w żywo gadasz.
Bo gadam normalnie po prostu.
No to witaj się też. Normalnie, naturalnie.
Biedra, nie czepiaj się mnie.
Nie. Będę. Ale przecież tutaj już skakaliśmy, po co debilny glawium. Przecież ja przy tym poziomie gadałam o tym, że będzie rewanż.
No. Tak, bo nie przeszliśmy go do końca na ostatnim odcinku.
Ogólnie dzisiaj jest ciężki dzień dla nas. I mogę być troszeczkę marudna. Bardziej niż zwykle.
Oj, to ja już bym się bał. Czekaj, bo Houston, mamy mały problem.
Nie. Nie.
O, dziękuję. Nie mogłem obrócić kamery. To był ten problem. Co to było? Ty gnojku. Mały ty. Okej. I siup. I nie żyje. Fuck. <clears throat> Fuck, kaka.
Bo przy Kao to trzeba wszystko na spokojnie, bez żadnego pośpiechu. A kiedy zaczęła wychodzić, to już taki jesteś radosny i tak się robi nagle dupa. Kuźwa!
To chuj dwa.
No bo uderzył mnie ten latający gałganek. W sensie taki płomyczek, ten wiesz, ta kuleczka, co tak wyskakuje, ona bije mocno. Nie trafiłem przez to na platformę, po czym jak się odbiłem i chciałem wskoczyć z powrotem na platformę, przeskoczyłem platformę. O, mamy życie, jej!
Pamiętaj, te kamienie można rozbić.
Ale tam był jeden, którego się nie da rozbić, z tego co pamiętam. I przez to, kiedy ostatnio...
Ten.
Nie. A czekaj, bo tutaj była monetka. Tamten. Bo nierozbijalny. A.
Uważaj na pająka. Masz go ubić. Nie on ciebie.
Za późno.
Pokrak. Amanda? Nie tylko jest pokraka.
Zepsułem. Zepsułem.
Co zepsułeś?
Padłem. Nie trafiłem.
Cześć, Amandziu. Dzisiaj gościem specjalnym jest Amanda. Cześć, Luzeczko. O, jak ty ciężka jesteś.
Amanda to jest Kitku Biedry, jak coś.
To, au. Tak, to jest Kitku. Patrz, co biega. O, biega. O Jezu, zainteresowała się ekranem. Nie, jednak nie. Woli się przytulić. Ogólnie ja teraz siedzę na dwóch telefonach i na tobie.
Nice. Że tak powiem, można, można. O! O! Wróć, Kao, wróć. Nie zmienia to faktu, że nie mamy już życia, ale liczę, że jakoś się uda.
Amanda nawet jest zniesmaczona tym, jak ty grasz. Amanda, wypowiedz się na temat grania w pokraka. <laughs> Machnęła łapką.
Dobra.
Dosłownie. Machnęła łapką. <laughs> Pokrak źle grasz.
Szkoda gadać. Szkoda szczępić ryja.
No. Mech, takie mech. Amanda recenzent.
Aj, i zepsułem. Od nowa poziom musimy przejść. Super.
Pokrak.
Ładuj stan gry.
Jak Amanda zaśnie, to od nowa?
Tak. Bo niestety, ale się nie udało. Mhm. Liczę, że teraz będzie dużo lepiej. Dobra. Ten segmencik trzeba by na raz pierdyknąć. O! Ajajajaj. To jest trudny odcinek.
Dobrze, patrzymy, patrzymy, Amandu patrzymy. Nie na mnie, na pokraka patrz. Jest zniesmaczona.
Aj, nie zebrałem. Dobra, walić to.
Wal, wal. Pamiętaj, że masz flagę.
Teraz.
Nie masz flagi.
Tak, bo ją postawiłem. Chociaż mogłem ją postawić dopiero za tym, oszczędziłbym sobie jednej durnej śmierci. W ostateczności, jak nie wyjdzie, to się...
No. Nagram na nowo.
Nie. To się postawi ją następnym razem troszkę w późniejszym segmencie. Boże.
W ogóle mnie trochę zastanawia, dlaczego ludzie oglądają Kaoska, a nie komentują w ogóle, bo to by dużo pomogło w dalszych odcinkach. W sensie jakości, o czym mamy gadać, albo co mamy robić, czy może jakieś, to bardziej się do widowni zwracać. Bo mamy wyświetlenia i jak widziałam, czas oglądania to jest 55 sekund, czyli oglądają do przywitania. Nawet całą minutę i to jest takie auć. Troszeczkę.
No trochę bolące, ale... Cóż zrobić, jak nic nie zrobić?
Wiesz, tam miało coś 124 wyświetlenia, a każdy like, każdy komentarz to jest jakiś pstryczek w nos temu algorytmowi YouTube'a i z tego co widziałam, to nasze odcinki się wyświetlają pod dziwnymi filmami i ludzie tak klikają, mimo wszystko.
Aha!
Więc jak ktoś do tego momentu dotarł, to niech da taktyczną biedronkę w komentarzach.
Taktyczną biedronkę.
Albo liska. Tak. Albo taktycznego kota. Albo napiszą Amanda jest super. I Amandzie będzie miło.
A. Nie? Czekaj, bo jak powiedziałam, to coś zaczęła ziewać. Co będę napisać? Pur. Dobra, mam coś pur. Ach, piąteczka.
Ajajaj.
Wejmę Amanda.
I wracamy po krótkim cięciu, wybaczcie. I znowu zrobiłem to samo. A, opcje. Przepraszam wszystkich, którzy mają słuchawki. A.
Pokrek, pokrek, to z ciebie wyrośnie. Ale coś nie.
Mieliśmy pewien fragment, który nam się niestety nie nagrał, że tak powiem.
Jak się nie nagrało? Co się nie nagrało?
No, tamten fragment, co jedno przejście.
Nie nagrało się? Fajnie.
Kuźwa!
Powodzenia w montażu tego. Powodzenia.
Okej. I siup. I enter.
Brawo.
Yeah! I am happy. Happy, happy.
Chociaż bardziej mógłbyś tutaj to postawić niż tam.
No a czemu nie tam?
Bo tak. Bo tu masz kolce, a tutaj byś mógł normalnie się spałdzić.
Te kolce to mi gówno robią. Tutaj najwięcej tracę hapsów.
Parkour.
Kało, nie rób mi takich akcji. Okej. I siup. Okej. I siup.
Pamiętaj, żeby nie tutaj, po pierwsze, uderzyć pajączka pierwszego, a nie żeby on ciebie uderzył pierwszy.
Okej, dobra, mamy to. Mamy gnojka.
Pokrak jego... Pokrak tym jakieś, nie wiem, uwielbienie do tej lawy, kurde? Musisz sobie dupkę smażyć?
Tak, cieplej mi. Lubię, jak mi tak w dupkę grzeje coś. Ale mamy jeszcze sporo żyć, więc jesteśmy na dobrej drodze. Może tym razem się to uda. Jakimś...
30 sekund, tak, za 30 sekund stracisz wszystkie. To ty, Moonlock, no.
Dobra, tutaj tego się nie da rozdupić.
Mówiłam coś!
Nie żyję.
Ile minęło?
30 sekund i straciłem tylko jedno, tak? Tak tylko, tylko jedno. Znowu uwielbienie moje do lawy. Tak.
Po prostu pokrak z grilla albo z ogniska, jak to woli. Na deser. Bij pająka. Od razu klikaj ten, co trzeba, żeby go uderzyć. Kurwa, ten, co kurwa kung fu ćwiczy?
Enter.
Brawo.
Boże, normalnie. Dobra.
I siu.
Isiu. Tutaj stajemy. Isiu.
I tutaj hopsa.
Aj, boli. Hop.
Stój.
I śmierć.
Ty jesteś normalny.
Wiesz, jak to jest ciężko to przejść?
Widzę. Katar mam aż wrażenia.
Co myślicie o pomyśle, że kiedy tylko spotkam się z Biedronką, żeby dać jej płytę od tego i żeby ona spróbowała to przejść?
To ja w Jaszu kiedyś grałam. Dawno, dawno temu w trawie. Ale grałam u kuzyna na komputerze i tak szło. Tylko ja mówię, że się na to źle patrzy. Dalej!
Ui!
Bi, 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 bi. Bi, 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 bi.
Wiem, że tam ominąłem, ale muszę go, o, ciupnąć.
To się po prostu cofniesz, chłopie.
Tak, dlatego mówię, że muszę go ciupnąć najpierw, zanim cośkolwiek zrobię.
Tutaj chyba jeszcze... Tu chyba jeszcze nie byliśmy. Czy już byliśmy?
No, wiesz co, sam nie wiem, ale... O, kurde.
Byliśmy tu. Tak, byliśmy.
Nie, nie by.
Tak, byliśmy, tu i zginąłeś.
Właśnie tak!
Ile masz nagrania?
Jej! Od cholery i ciut, ciut. Nie powiem ci teraz, ile mam, bo niestety OBS mi zszedł na dół.
To
Ładuj stan gry.
jak zastopujesz nagranie?
Normalnie. W sensie nie widzę po prostu na OBS-ie, ile jest nagrania i tyle. Przejdziemy ten poziom i będzie akurat.
To też Tylko wiesz, że to jest drugi raz ten sam odcinek niemalże, nie?
Tak, właśnie o to chodzi, Biedra. Ja od początku chciałem robić jedną planszę na odcinek.
Ale to robimy już drugi odcinek. Tego samego.
Spokojnie się zrobi tak, że będzie git.
Mhm. A ja jestem królowa Elżbieta.
Miło się Elu poznać.
Witam, witam.
Kuźwa!
Co to za karta kit?
Okej. Wracaj. Gałganie ty.
Ja się dziwię, że ty w tym nie toniesz, nie? Pamiętaj, żeby jebnąć Enter.
Wiesz co? Wiesz, kiedy to powiedziałaś? Kiedy właśnie zorientowałem się, że ja wcześniej nie jebłem Entera. Więc ja zrobię tak. Enter. Tutaj. Będziemy stąd tuptać sobie. I zaoszczędziliśmy flagę jedną. Tak w sumie. Bo jeszcze musimy skakać przez lawę.
Teraz piździ tego.
Okej.
Brawo!
Czekaj, bo ja próbuję złapać o flagę. Super.
Mm?
Okej, mamy życie. Biegnij, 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 biegnij. Chodź. I siup. Co to było? Widziałeś to?
Tak! To było salto. To była demonstracja, że tak też się da.
Tak, salto. Tak, tak też się da zepsuć. Wystarczy być po prostu mną.
Tak. Teraz będzie odliczenie do kiedy mogę pójść do toalety, nie? Bo mi się chce akurat sisi. I skończysz, to pójdę.
Psy.
Zaraz zmienię regulamin, zasady i pójdę jak przegrasz. Jak będzie game over.
C. I siup.
Brawo.
I siup.
I za tym piźni enter. Pokra.
Wiesz co? Wolałbym dopiero za pajączkami i tak dalej.
Dobrze.
W którymś z tych, chyba w tym niebieskim było coś. Z tego co pamiętam.
Dobrze. Pamiętam już.
W ogóle staram się trzymać ręce przy sobie, żeby nic nie klikać, nie pukać, nic nie stukać, nie?
A może w kamyczkach to było?
Pokrak.
Tak!
Pokrak.
Słucham cię.
Chyba sobie pójdę po piwo.
Wiesz co, to później, ja też skoczę.
Nie bój to do pracy. Chociaż być... Do pracy dostałeś? Chociaż teraz mam w marcu więcej wolnego, więc może będzie więcej odcinków.
Nie no, raczej raz w tygodniu zostaniemy. W takim formacie.
No choć mi ogólnie, to może po prostu będziemy bardziej aktywni, tak? Na live'ach prędzej czy coś. O ile Roy spać.
O ile Roju się wyśpi, powiadasz? Dobra, w tym kamieniu tutaj było coś po prostu.
Na Roya też tak. No, po prostu. To.
Wiesz co, ja zrobię tak. Pyk.
Na lawium, naprawdę. O, tu nas jeszcze nie widzieli. Co to było? Czy to jakiś dodatkowy poziom? Pokrak, uważaj.
Nie, to po prostu była dodatkowa moneta, po którą ciężko było wskoczyć.
Dziwię się, że ty nie zginąłeś.
Ja też! Nie martw się, ja też.
Ale widziałam, jak się fajnie do tego przymierzyłeś. Takie idealne było, takie idealne celowanie, nie?
Tak.
Jep. Nie w tą stronę! <laughs> Powiedziałam jep idealnie.
Nie w tę mańkę.
O, czemu tańczysz? Nie tańcz. Kao nie tańcz w tym momencie.
No to są chyba jakieś żarty.
Błagam, nie to poziom to jest żart.
Ja już chciałem za tym zobaczyć ten. A, okej. Wiać, wiać, wiać.
Biegnij, biegnij! Skacz, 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 jep, skacz.
Okej.
Pierdol tą monetę teraz. Sorry, że przeklinam, ale skacz.
Tam już nie ma monety, bo ją zebrałem.
No dobrze.
Szkoda, że tutaj nie mamy już żadnej tej flagi.
Pamiętaj, możesz skakać. Skacz, skacz, skacz. Jump, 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 jump. Kitaj się, dobrze. Jest.
Okej.
Za spokojnie to coś. Oj, no powiedziałam! Skacz, skacz, skacz. Do góry musi skoczyć.
Wiem.
Czemu ten poziom się nie kończy?
Właśnie też się zastanawiam. On się już powinien dawno skończyć, nie?
Tak. Tytuł odcinka, czy to się kiedyś skończy?
<laughs> Okej. Ale mam wrażenie, że na górze będzie już koniec. Tak!
Tak, to nie spadnie przy okazji. Powiedziałam coś.
Właśnie miałem powiedzieć. Powiedziałaś coś?
I. Nie w tą stronę.
Tak, ale zastanawiam się, czy to może rozdupić.
No teraz. Jak ma skończyć grę, to pierdala tu.
Dobra, dziękujemy wam bardzo serdecznie za bycie, siedzenie z nami. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować i komentować nasze filmy.
Chyba.
I widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć. Ćpulnę ci kiedyś.
Teraz tak, zatrzymujemy nagrywanie.